Pokutują tutaj takie przekonania, na przykład, no, że węglowodany są złe i on ma tak, że unika całkowicie na przykład chleba. No, dla niego węglowodany to chleb, frytki, hamburger, fast food, takie rzeczy, ponieważ on wie, już wie, tak wiecie, wie jakoś abstrakcyjnie, że
Czy też to chyba on trochę wrzucił węglowodany wszystkie w worek słodycze, w sensie, że jakby dla niego węglowodany to jest to znaczy, że on za chwilę będzie, tak, że za chwilę będzie jadł słodycze.
tak, to tak. Bo jakby kaszę to nie, tak. Za chwilę będzie tak, że za chwilę będzie jadł słodycze i będzie się przejadał, bo dla niego jakby zjedzenie czegoś z tej zakazanej listy jest po prostu czymś otwierającym puszkę Pandory, że potem już tylko przejadanie się, objadanie i tylko te zakazane produkty. I nie ma stamtąd powrotu. Więc on ich namiętnie unika, a potem przy okazji sytuacji stresującej, w przypadku obniżonych zasobów, kiedy pojawia się jakiś taki hamburger na przykład, czy wyjazd po prostu, no to kiedy już jest jakby zmuszony zewnętrznie to zjeść, no to puszcza mu cała kontrola. Przestawia się zupełnie na drugą stronę. Nad tym też bardzo długo pracowaliśmy, żeby właśnie zjedzenie jednego hamburgera nie oznaczało, że teraz przez tydzień będę objadał się słodyczami, tak?